Dzień dobry, chcę Wam dzisiaj zaprezentować jeden z najpotężniejszych czołgów na dziesiątym tierze, mianowicie to jest V K dziewięćdziesiąt zero jeden P, dziesiąty tier, niemiecki, czołg ciężki, bardzo ciężki, mm, który ma naprawdę potężny pancerz z przodu, jest idealnym czołgiem do side scrapa i ogólnie jest jednym z najlepszych czołgów w grze, przez to jak trudny jest w przebiciu. Także dzisiaj sobie o nim porozmawiamy. Jeśli chodzi o samą V K, V K ma <laughs> na pokładzie działo dwanaście przecinek osiem centymetra, czyli sto dwadzieścia osiem milimetrów, ze średnimi uszkodzeniami na poziomie czterysta sześćdziesiąt na A P K u, trzysta dziewięćdziesiąt na goldzie, z penetracją średnią dwieście siedemdziesiąt pięć trzysta dwadzieścia, czyli jest całkiem dobrze. Mogłoby być lepiej, ale no, no już nie możemy mieć wszystkiego <laughs> oczywiście. Jeśli chodzi o rozrzut, jak na taki kaliber zero trzydzieści trzy to jest całkiem ok rozrzut. Uszkodzenia na minutę co, to są uszkodzenia troszkę małe, szczerze mówiąc, nawet jeśli to jest czołg ciężki. Czas celowania również dosyć spory. Co dziwnego, mimo że mamy wieżę z tyłu, to mamy dziesięć stopni opuszczania działa. Zobaczcie, może się nie wydawać, ale no już tak jest. Jeśli chodzi o wyposażenie, to ja polecam grać w ten sposób, ponieważ mamy już tak dosyć ubogi D P M. To radzę troszkę go zwiększyć, mimo że penetracja też by się przydała, to ja jednak wolę ten mechanizm dosyłający zamiast tego. Jeśli chodzi o zapasy, to warto też korzystać z worków z piaskiem, przynajmniej jednych, żeby zwiększyć H P czołgu i tu też będziemy mieli dwa tysiące sześćset praktycznie. Jeśli chodzi o materiały eksploatacyjne, mamy też do dyspozycji na przykład kalibrację celownika. Kalibracja celowni-, celownika może się okazać bardzo przydatna w sumie, dlatego grając dwie bitwy, ja postaram się zagrać jedną ze sprężarką, czyli moim takim standardowym zestawem, a drugą, e, zagram już, e, z tym celownikiem, który będzie <laughs> nam tutaj pomagał strzelać b-, e, celniej w sumie. Także tak, przejdźmy sobie do bitwy. Mamy bitwę. Mm, dosyć fajne losowanie, w sumie jest dużo dwa dwa T sto L T, E siedem pięć, Emil, jak Tiger, Lewandowski, Eseta. Będziemy się kierowali na środek oczywiście. Tam wydaje mi się, że będziemy mogli też efektywnie korzystać z naszej górnej płyty, ponieważ będziemy mogli ją fajnie kątować, tak podjeżdżając pod tą górkę, przez co ona będzie zupełnie nieprzebijalna. Przynajmniej tak mi się wydaje. Zobaczymy jeszcze, jak zagrają nasze Ten light, co on robi? Boże. No i gdzie ty jedziesz, chłopie? Oj, tam są te dwa T sto L T. No w takim razie, jeśli on tutaj nie pojechał, nasze dwa siedem pięć jadą sobie w tamtym, w tamtym kierunku. Lewandowski widzę chyba też tutaj się wybiera. O, patrzcie. Coś ciekawego. No fatalny jest ten nasz T sto L T niestety, no naprawdę. O, tam są, dobra. Więc on tutaj nas nie przebije. A za nic, nawet w ten garnek. No, patrzcie. <laughs> Coś pięknego. O, celność pokazałem. Niestety strzelił, więc... O. Boże. Tak jak ten T sto L T w ogóle nie jeździł, tak teraz będzie wszystko zabijał. Nie podoba mi się to zbytnio. Dobra, oni się zajmą tym czołgiem, a ja jadę tutaj na T siedem pięć, żeby zrobić jeszcze jakikolwiek damage, bo zbyt szybka jest ta bitwa. Mam nadzieję, że ten Jagdtiger ich troszkę zajmie, żebyśmy mogli zrobić te trzy tysiące plus. Na razie mamy półtorej tysiąca, więc no jeszcze troszkę brakuje, <laughs> a damage ucieka. Celujemy w środek, może Amorek jakiś by siadł. Nie, nie zablokuj mnie, gościu. Co ty robisz? Masakra. Dobra. Jeszcze taki jeden strzał, jakiś tutaj side scrapa postawimy, też nas nie powinno raczej nic przebić. Dobra. Praktycznie mamy te trzy tysiące. Praktycznie. Delikatnie tylko brakuje. Damy jeszcze adrenalinę. Za zero. Ciekawe. Potężny jest ten pancerz ogólnie. No nie. <laughs> Boże. Dwa ostatnie strzały do bana. Także no. Pierwsza bitwa. Zaraz polecimy też z drugą, w której postaram się bardziej pokazać pancerz tego czołgu. Chociaż widzieliście, jak Lewandowski nie był w stanie mnie przebić pod żadnym, żadnym pozorem niestety. E, tak więc no, lecimy kolejną bitwę, tylko zmienię sobie e, sprężarkę, chociaż ja bardziej polecam grać na sprężarce, bo można sobie bardziej tak machać czołg na boki szybciej, kiedy jest ta sprężarka włączona i nie dość, że można też szybciej przyspieszać, no to też machać tym czołgiem, co nie? Więc tak.
Kolejna bitwa Port Yamato. Losowanie również całkiem dobre w sumie. Mamy tego T sto L T, który był w mojej drużynie w poprzedniej bitwie. Ale to jest losowanie, którym polecimy sobie na lewą stronę i będziemy starali się walczyć przy statku. Tylko nie wiem dlaczego. Dlaczego oni tutaj jadą tym Batchatem Sheridanem T pięć cztery się umówili. Nie podoba mi się to. I brakuje mi tutaj w tym momencie tej <laughs> turbosprężarki, żebym mógł szybciej się przemieścić w stronę właśnie statku. I zajmują sobie C. Bezkarnie w sumie. Nie podoba mi się to. Oj. To było całkiem bliskie. Tutaj nie będzie w ogóle czołgów, skoro ten Joch sobie tutaj na środek przyjechał. Ja jestem praktycznie pewien, że... Ale możesz mnie puścić? Super, zajmiemy już tą bazę. Nie będę tutaj świrował. <clears throat> Tym Jochem się chłop, delikatnie mówiąc, zwalił. Nie mam pojęcia, dlaczego te bitwy aktualnie są aż tak szybkie. Bo to będzie druga bitwa, która... No pewnie. Patrzcie, te fajne, fajne są bardzo, bardzo fajne są te uszkodzenia na poziomie tych czterystu sześćdziesięciu. To naprawdę pozwala nam strzelać za około, powiedzmy, te pięćset. Bardzo często ten czołg strzela za taki damage mniej więcej. On tutaj nas nie przebije. <laughs> Zobaczcie, właśnie to jest to, że te czołgi w ogóle olewają nas bardzo często. Mówią, a ja go i tak nie przebiję, więc jaki tu sens. Ja bym chciał tego testa. Jeden H P chłopowi się zostało. Ale losowanie pięćset dwadzieścia jeden, więc nie mam co tutaj narzekać. Może bardziej rozsądne byłoby jednak zabicie tego Sheridana, ale mogę to tutaj zrobić w tym momencie. Są dwa czołgi na dobicie, ten wyjechał właśnie. Adrenalina. Szybko tutaj polecimy. Nie przybito pancerza. Strasznie niefortunne są te strzały ostatnie. On nas nie powinien tutaj przebić właśnie. Batchat tu przyjechał, więc tak. Teraz już nas przebije, bo <laughs> chyba, że nie trafi. Taka też jest możliwość. W ruchu celność też jak najbardziej. <laughs> Naprawdę jest to jedna z najlepszych maszyn aktualnie w naszej grze. Więc jeśli będziecie mieli okazję zdobyć ten czołg, to o Boże, zdob- no, kupujcie go za, za większość golda, jakiego macie naprawdę, bo to, co ten czołg potrafi, to jest cudowne. Nie wiem, dlaczego on tutaj akurat pojechał tym O, i teraz w tamtą stronę ucieka. O, i się odbiłem. Bardzo niefortunne te strzały niestety. Ale tak, to jest właśnie ta fałka. Widzicie, większość przeciwników w ogóle się nie celuje nawet w ten czołg, bo oni nie przebiją go, jeśli schowamy dolną płytę. I to jest właśnie potęga tego czołgu, to jaki on jest pancerny i to, ile daje kątowanie pancerza tym czołgiem. Zobaczcie, to jest czternaście bitew. Dosyć wysoki współczynnik wygranych, damage też, no może nie pokazałem tego damage'a tutaj, ale bardzo szybkie bitwy. No czołgi ciężkie raczej nie lubią takich szybkich bitew, żeby zrobić wysoki damage. Więc no, jeśli będziecie kiedyś chcieli zdobyć taki naprawdę potężny czołg, taki, który daje też sporo fanu, bo to jest maszyna dosyć szybka, tylko no polecam tą sprężarkę wocić. Szybka, zwinna, z fajnym, celnym działem. Yy, tak, więc jeśli będziecie kiedyś potrzebowali yy, to właśnie taki czołg, to nawet jako pierwszą dziesiątkę kolekcjonerską jak najbardziej polecam tą fałkę, bo jest to maszyna, jak jeszcze raz powiem, całkiem przesadzona <laughs> i trzeba nią grać, dopóki W G sobie nie zda sprawy, że jest za dobry. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie też o udostępnieniu tego filmu gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła, o zostawieniu też komentarza, łapki w górę i no, na razie, cześć.